Witam. Dziś otwieramy nowy osuszacz powietrza firmy Silvercrest. <laughs> Zakupiony w niedalekim Lidlu. Tu w pudełku znajduje się ten oto właśnie osuszacz. Co ja ci powiem o tych słuchawkach, jak ja nic o tym nie wiem.
No mów, co widzisz.
Dobra. Co? Otwieramy słuchawki. Fajnie ten. Są bardzo okrągłe. Jedne z najbardziej okrągłych słuchawek na świecie. Skórzane. Czy skóropodobne. Skórzane? Skóra ekologiczna. Z jaj rodowego byka. Fajne, bo czarne. Czarno-złote. K-240 Studio. Na długim kablu zakończonym wyjściem mini jack. Do tego dostajemy dwustronny ołówek niebieski, już zatemperowany i obgryziony. <laughs> No, całkiem nieźle obgryziony. Instrukcja. Instrukcja obsługi. Takie coś. Przejściówka. Jakbyśmy mieli studio. A w studio jakiś urząd, nie wiem jak to się nazywa. Mikser czy coś tam. Aha, widzisz, to się wkręca. Głupi Polaczek już by wcisnął i spierdzielił gwint. No. Po co można zrobić taką przejściówkę, pyk. No. Koniec. Nic więcej w pudełku nie ma. Chcecie więcej? Se kupcie. No co ja ci więcej powiem o tych słuchawkach? Mogę je założyć. Tylko jest jeden problem. W momencie, kiedy założymy te słuchawki, nie wiem, czy to jest tak zrobione specjalnie, żeby się bardziej skupić na dźwięku, bo w momencie, kiedy zakładamy słuchawki, nie widzimy nic. Z drugiej strony wyglądam trochę jak Cyclops. Tu efekty. Ogólnie czad, polecam słuchawki. Dla osób niewidomych.